No cześć, to Kuba, Szkocki Ogrodnik, a to są moje borówki czarne, inaczej zwane jagodami leśnymi. Ja je zakupiłem dwa lata temu jako bardzo małe krzaczki. Nie spodziewałem się większych efektów i to był raczej, raczej test, jak one się udadzą w ogrodzie, tak? Wymagają bardzo, bardzo kwaśnej ziemi, więc wysadziłem je w miejscu, gdzie jest ziemia dla różaneczników, czy dla azalii. Bardzo kwaśna i jest to miejsce e, półsłoneczne. Teraz akurat jest, jest zachmurzone niebo, więc nie można tego zobaczyć, ale mniej więcej przez pół dnia pada tutaj słońce. Jak wspomniałem, kupiłem jako małe krzaczki i to był test, jak one się udadzą. Jako że tęskniłem za smakiem naszych jagód, a tutaj nigdzie ich nie można dostać, tak? Tu można dostać borówki amerykańskie, ale nie można dostać naszych jagód. Więc mówię, ja spróbuję, zobaczymy, jak się uda. No i z tych małych krzaczków dwa lata temu się rozrosły już bardziej niż okazale. Niestety, e, owoce za każdym razem jak dojrzeją, moje dzieciaki obrywają, więc chciałem już ten film kilka razy nagrać, gdy miałem pierwszą partię dojrzałych owoców. No niestety, no, przyszedłem z pracy i już wszystko było objedzone, tak? Myślałem, że to ptaki, dopóki nie <laughs> zobaczyłem palców moich córek. No więc wszystko, wszystko jasne. Jak już wspomniałem, wymagają bardzo kwaśnej gleby i spokojnie można tutaj je w Wielkiej Brytanii uprawiać. Każdy może mieć, może mieć swoje własne jagody z ogrodu. Nie trzeba, nie trzeba zamawiać z Polski, nie trzeba cudować gdzieś tam przez znajomych, prosić, żeby przywozili, czy samemu jeździć. Każdy może sobie sam spokojnie w ogrodzie własne jagody uprawiać. Jak smakują? Jak... Tu jest jedna chyba dojrzała. W smaku. Mniej więcej widać teraz, tak, jak to normalna jagoda w smaku. Jagoda. Dodatkowy plus jest taki, że w lasach trzeba uważać na, na, na zwierzęta, tak? Trzeba te jagody myć. Z ogrodu mogę sobie sam je zrywać bez obawy, że przenoszą jak, jakieś choróbska. Tu jest następna. Zjem, zanim dzieciaki się dorwą.
Rewelacja. Naprawdę słodkie. Pozdrawiam gorąco, trzymajcie się. Hej, papa.